Siemaneczko kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Amastria i dzisiaj sobie zagramy Five Nights at Treasure Island. Gra jest na takiej samej podstawie co Five Nights at Freddy, tylko że tym razem musimy pilnować Kaczora Donalda, Goofiego, Mikiego, którzy nam wyskakują znienacka. No coś wspaniałego, więc zagrajmy. A co tam? Noc pierwsza! Ogólnie to jest gra na podstawie creepypasty.
Hey, bud. This is Ray.
Tutaj można się schować pod biurko.
Thanks for helping us out with this again. Normally we'd have one of our staff be the night watchman.
Jeżeli by ktoś nie wiedział, co to jest za creepypasta, to jest opuszczony przez Disneya.
You're still stuck in Alabama getting our equipment together and shipped back. So I guess an intern will have to do.
Link będziecie mieli na dole. I taka, no, fajna creepypasta, naprawdę, troszkę przerażająca.
And don't worry, I know you. The last intern did, well. <laughs> Anyways, we've already set up cameras for you to keep an eye on the place, and more importantly, we need you to keep a close eye on a suit for us.
No, co tu się dzieje?
You'll see him lying down. He's photonegative. You really can't miss him.
Kaczor Donald. O, właśnie, to jest taki Miki.
Now, I'm sure you've heard the rumors floating around the workplace, and legally I can neither confirm nor deny any suspicious activity to a supernatural being.
Negatyw niby, który będzie nas straszył. Yeah!
But let's say, hypothetically, if something were to get into your office, it's very important that you make noise somewhere else in the building.
Goofy leży. Super. Ale się schowam pod to. Pod stół.
We found that shutting off one of the cameras seems to work.
Nie ma mnie.
Because, well, it can't really see, but it has pretty good hearing.
To w ogóle nawet nie widać, gdzie jest, która jest godzina, ile mamy baterii.
And you'll need to react quickly. Anyways, I've got to get back to packing up the gear so we can head back.
To skąd mam wiedzieć, ile mi jeszcze czasu zostało?
Till then, check those cams and we'll see you later.
Pa! Miki się nie rusza. O, coś się dzieje. O! Siema, Miki! Bye, Miki. A ja gdzie jestem? Okej. Te, Miki. Ej, czy to było wcześniej? What the hell? O! O! Ojej, jakiś łódki. Nara.
O, patrzy się na... Spadaj. O, kolejny Miki. Zjeżdżaj. Nie wiem, co jest bardziej przerażającego. Ta muzyka, czy to ta świadomość, że ktoś mi nagle tutaj wyskoczy. Ta muzyka. No i? O! A, zabije mnie. Dobra. A! What the hell? Ha! Nie widać mnie. Ej, to było straszne. I tak sobie pod stołem czekam aż do śmierci. To sobie poczekam. I się napiję. Nie ma jak herbatka przed śmiercią. O! I to właśnie był Five Nights at Treasure Island. Myszka Miki, krwiożercza myszka Miki. No, jeżeli wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!